Dzień dobry. Temat Bóg, który zabrania wiedzy. Chciałbym się ustosunkować do tego, co wielu tak pyta, ale jak to? Przecież w Biblii jest zapisane, że na przykład to, co nazywamy magią, to dla niego obraźliwe. To, że wiedza niepo, niewłaściwa, to zabronione i jak najbardziej mi to nie pasuje. Ja mówię tak. Bóg, ten, który jest całym istnieniem, powiedział, tak mi to pokazał, że słuchaj, ja przeżyłem wszystko. Doświadczyłem wszystkiego. No, wszystkich alternatyw, możliwości. To jak y, przez miliardy do potęgi miliardowej lat trwania w, naszych, y, w naszym rozumieniu, to jak jedna na, taka istota jak ja, ty, każdy, mm, to ich było nieskończenie wiele, praktycznie no, taka ogromna liczba, to tak jak jest we wszechświecie ile istot. No tyle ile galaktyk, no w każdej galaktyce ileś tam gwiazd, każda gwiazda to też istota, każda planeta to istota, a na planecie jeszcze są inne istoty i każdy to świadomy ktoś. I Bóg ma informacje o tym wszystkim. O wszystkich istotach, które mają to, co nazywam białą dziurą, foton, serce duszy albo ziarno duszy. Nie on mówi, no spójrz na to z perspektywy mojej. No bo na cholerę miałbym coś zakazywać. Możesz doświadczać, czego chcesz. Dałem ci po prostu tchnienie świadomości. Jesteś inteligencją, świadomością samodzielną. Włączasz tryb myślenia. Dlaczego miałbym zakazywać czegokolwiek? Po co? Ja nie chcę panować. Gdybym chciał panować, to by nikt mi nie dorównał i wszyscy byliby pod butem. Ale to spójrz na to, kto nazwał się Panem. Kto tu panuje? I tak jak w tych różnych księgach. Kto napisał te księgi? Kto ustalił, że to są yy, napisane pod natchnieniem i tylko te są słuszne, a inne już nie? Tylko jeden człowiek, Jezus Chrystus, jak już, to tylko jeden człowiek, który jak przyjdzie i powie to samo, co wcześniej, to usłyszy każdy. Każdy zrozumie. A tak samo ci, którzy z energią Chrystusową, to jest proste do zrozumienia. Jezus jest jeden. Nie ma więcej. I forma, jednorodzony, to jest obraz Boga. Nie ma jako istnienia więcej istnień. No tych twarzy, tak, dobrze, dwanaście niech będzie Wszechojca, jako ojcowie. Są inni, tak?
Nazywani protoplaści. Okej. To są też istoty mega inteligentne, mega, no, że tak powiem, doświadczone i świadome. I okej. Ale ten, którego nazwano Jezusem, jest jeden, jednorodzony i nikt inny oprócz niego jest <laughs> Jezusem. Żeby to była jasność. I on przekazywał wiedzę. Przekazywał, pokazywał. Nie całą wiedzę dało się pokazać wszystkim i wybranym uczniom wszystko pokazał. Tak? Opisywali to bardzo ładnie i zabrali to. Tą wiedzę po prostu schowano. Nazwano apokrywami, a te, które dostępne teksty, to z reguły są przeinaczone. Tak samo Księga Henocha, te zapisy. trzysta sześćdziesiąt pięć ksiąg jest napisane w Księdze trzeciej Henocha, że opisał wszystko, jak to skonstruowane. I to jest jako dowód, że Bóg nie chce, abyśmy trwali pod butem. Że wiedza tylko dla panów. Właśnie, Pan chce, żebyś nie miał tej wiedzy. Zabrania. Zazdrosny. To jest ta różnica. Bóg, który jest miłością, nie jest Panem. Nie lubi tego sformułowania, jak się do niego wyrazić, Panie Boże, bo nie On panuje. Okej, w naszym rozumieniu jest ten najwyższy. Co to znaczy? To, że panuje, daje nam życie i mówi, chcesz, to mi dorównaj. Poznaj całość. Jak osiągniesz ten poziom zrozumienia całości, zrozumienia istnienia, też nazwiesz się jak brat istnienia, tak? Brat Boga. Ale na każdym poziomie jesteśmy równi. I do pewnego poziomu możemy dojść. I on to zarysowuje i ja to opowiadam. Tak właśnie to jest. I wielu też tak mówi. Cel kabały, cel maga, cel wszystkich praktycznie religii. Zbawienie. Zbawienie to jest tak jak po kolei wsiąść do e, każdego obszaru i zrozumieć, że można trwać w zrozumieniu wszystkich inteligencji i oddziaływać na siebie poprzez wymianę myśli, spostrzeżeń, piękno myślenia, ale bez cierpienia, bez krzywdzenia, jeden obok drugiego. I to jest jak gra. Dobra, umiejscawiamy się tam, żeby sobie pograć. Bez zasad. Jesteśmy tu jako w takie pionki. O, umiejscowiłem się i dobra, to jest worek tylko chwilowy. Przecież ja trwam jako istota nieśmiertelna.
Nikt mi nie wmówi <laughs> co innego. I taka jest różnica pomiędzy Bogiem, który chce panować, a pomiędzy tym, który daje możliwość doświadczania wszystkiego. Chcesz? Zobacz, jak jest na ziemi. Chcesz? Zobacz, jak jest tam, w raju. Zobacz, jak jest na różnych planetach. Stań się każdą formą, jaką tylko zechcesz. Zrozum to wszystko i stań się jak ja. W sensie jak Bóg, nie? No. To mam nadzieję, że jest jasne i wyraźne. Jezus mówi, nazwij się bratem. Bądź mi bratem, a nie będziesz. To w tym znaczeniu nazwij się bratem, zacznij żyć jak on, tak zwany ideał chodzący. Okej, no to bądź. Bądź naprzeciw tym przeciwnościom losu. Co to za różnica, czy coś ci się wydarza, czy nie? Że cierpimy? No zdarza się. No, na tej planecie często, większość. Też będzie odcinek na temat cierpienia. Ale czy to oznacza, że musimy my powodować cierpienie? Sami cierpiący, wiem, że tortury uniemożliwiają różnego rodzaju czyny, ale dają nam jakoś, nie wiem, zmuszają nas do tego, żeby być tymi krzywdzącymi? Żeby odwzajemniać cierpienie? Nie. A można skrócić to życie. Jeżeli cierpienie przekracza próg, to przecież mózg wyłącza. Traci się świadomość, tak? Mdlejesz. Tak samo jak ręka potrafi zemdleć z powodu bólu. Mózg odłącza i leży ręka. Nie można nawet jej podnieść. Więc zero odczuwania. Wyłączony. To jak paraliż. No. Da się to wszystko sterować też samym sobą. Umysł kontrolujący ciało i zapobiegający odczuwaniu bólu. Też. Po co odczuwać ból? I tym podobnym. To jest no, i w ogóle inny temat. Ale on mówi, jestem narzędziem. Nie jestem tym, który ci tam podkręci śrubki. Ty możesz wykorzystać moje moce, moją energię, moją wiedzę, żebyś samemu sobie polepszyć. Ale jak prosisz, to bierz. Jeżeli usłyszysz odpowiedź, oczywiście, bo nie chodzi o to, żebyś ty prosił i czekał na coś, co ma się wydarzyć. Poproś i słuchaj odpowiedzi. A jak usłyszysz, tak, zgoda, Prosisz o uzdrowienie? Masz zgodę na uzdrowienie. I co to znaczy? No to się uzdrów. To jest nasza dziedzina. To nie jest to, że On za ciebie coś zrobi, bo jak sobie wyobrazisz Boga, tego, który chce, żebyś ty poznał wszystko i zrozumiesz, że sam się tu umiejscowiłeś i po, w tym właśnie świecie, gdzie wszystko jest możliwe i On tam nie będzie ingerował, tak? Bo no, dogadaliśmy się, tak? No to ten, ten poziom światów tam gdzieś tam z daleka niech będzie, że tam nie będziemy ingerować. Albo tak delikatnie. Jedni ingerowali trochę bardziej, to trzeba to poprawić. Ale w dalszym ciągu niech oni tam się dogadują, tworzą jakieś tam warstwy społeczne i tym podobnym, swoje zasady. Też kwestia dogadania. Ale istoty z rzadka tu ingerują. I to są, i tak samo Bóg. Dlaczego miałby ingerować w nas? Dlaczego za nas uzdrowić? To jest przeciw, wbrew logice. Prosisz? No to dobrze, masz narzędzie, użyj. Koncepcja, logika. Przyszedłeś tu, bo chciałeś. Wiedziałeś, jak tu jest. Więc nie narzekaj. Działaj. Pogódź się z tym, że już tu trafiłeś i trochę cię to może przerosło. No ale zaraz, ty nie jesteś taki byle jaki. Każdy z nas jest silny. Jeżeli przyszedłeś tu samodzielnie, przypomnij sobie, że jesteś bardzo silną istotą, która się zdecydowała na ten drastyczny ruch poznania piekła. Tego najgorszego z możliwych. Nie wiem, czy może, może są i gorsze, ale to jest jedno na pewno z trudniejszych zadań, przeżycie życia tu i wrócić do siebie świadomością. Zaraz, zaraz, ja jestem na tyle silny, że wara ode mnie, ja nie będę krzywdzić, ja nie muszę kłamać. To, że wszyscy kłamią, ja nie będę. Od trzech lat na przykład nie kłamię, nie? Świadomie, żebym skłamał? No nie. Od razu. Nawet mi, jak tylko próbuję coś powiedzieć i to jest nie do końca zbieżne z prawdą, to od razu mi wrzucają nawet obraz. Bo myślałem, że kupiłem tylko jedną książkę w ciągu ostatnich paru lat. Nie, nie, przypomnij sobie, drugą. I nawet mi pokazali, a dobra, no faktycznie, nie pamiętam. Nie to, że chciałem skłamać. <laughs> Po prostu nie pamiętałem. Ale to jest tym najpiękniejsze, że można mieć pomoc w tym trwaniu, w tej, jak to by nazwać, czystości, a radości też samego myślenia. Nic nie musisz, wszystko możesz. Doświadczaj. Piękna. To jest piękny świat. A teraz wspomóż proces obudzenia innych i działamy. Dobra, tyle.